Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się dokładnie w tym samym miejscu, w którym 40 lat temu, 9 grudnia około 17:20 wybuchła w Karlinie ropa i gaz. Nastąpiła potężna erupcja tych dwóch czynników i rozpoczęła się dokładnie w tym samym dniu akcja ratunkowa, która trwała około 33 dni. Było to zdarzenie bez precedensu w historii Polski i spowodowało, że nastąpiła ogromna mobilizacja. Rozpoczęła się akcja ratunkowa. Dosłownie setki, a nawet ponad 1000 ludzi w szczytowych momentach brało udział w tej akcji ratunkowej. Po 33 dniach tą erupcję, tą ogromną katastrofę też ekologiczną udało się opanować i zaczopować ten otwór.
W momencie wybuchu tego pożaru to było taka, tylko wystąpiła łuna i później był słychać taki wybuch, ale jakby był niedopalony gaz. Jak w mieszkaniu nieraz nie jest zapalony gaz, taka sucha detonacja powstaje. Wyjechaliśmy dwoma samochodami Straży Pożarnej. Oczywiście pod syreną, jak ta syrena w tej chwili 15 minut po była włączona. Dwa pojazdy pojechały, to kolega nieżyjący Eugeniusz Miśkiewicz jako kierowca Straży Pożarnej i ja jako kierowca drugiego pojazdu.
Wojewódzkie Stanowisko Kierowania w Koszalinie uruchomiło praktycznie wszystkie najcięższe wozy, które się znajdowały na terenie województwa. I tak w pierwszym rzucie przyleciało Karlino, ale natychmiast przyleciała zawodowa straż pożarna z Białogardu. I w tym praktycznie samym momencie już wyjeżdżały inne wozy. Z Kołobrzegu, z Koszalina, no ze wszystkich miast, które posiadały cięższy sprzęt.
Bo droga została spalona, bo akurat kierunek wiatru był taki, że te płomienie sobie wybuchały w góry i ta ropa nie była spalana całkowicie. Część tej ropy opadała na ziemię i na jezdnię. Ta jezdnia została spalona. Ta droga została przez policję zamknięta, obustronny ruch był zamknięty. I wzdłuż Radwi my mieliśmy piękno, to nie od razu, to by jakiś czas trwało, bo miałem tydzień czasu przyjemność tam zobaczyć, jak to wygląda. Te wierzby, co nad tą Radwią są, te drzewa, to były dosłownie zielone. I trawa, znaczy kwiatuszki przybijały w koło. No, ziemia poczuła wiosnę obok tego szybu.
Według relacji Stanisława Weissa, ówczesnego uczestnika akcji, która pokrywa się z tym, co pisały wówczas pisma branżowe, między innymi właśnie przegląd pożarniczy z 1981 roku, na którego łamach pojawił się raport w 1981 roku, bezpośrednią przyczyną, tak jak właśnie mówi raport i pan Stanisław Weiss, przyczyną erupcji ropy i gazu był fakt, iż w geologicznym projekcie wiercenia otworu nie przewidziano, że na tej głębokości natrafi się warstwy roponośne. Dlatego, gdy z wiertni doszedł sygnał, że na głębokości 2775 metrów natrafiono na dolomit główny, tak zwaną warstwę roponośną, służby wówczas geologiczne miały wszelkie podstawy sądzić, że jest to sygnał błędny, ponieważ według projektu, który został sporządzony na tej wysokości, miał być dolomit płytowy. Jest to warstwa, w odróżnieniu właśnie od dolomitu głównego, warstwa, która nie jest warstwą roponośną. Dlatego jeszcze wówczas nie dociążono płuczki. Na wiertni stały już dwa przygotowane wówczas samochody z barytem. Siarczek barytu, to znaczy minerał dodawany do płuczki, płynu do smarowania świdra, aby była cięższa i w razie trafienia na złoże mogła powstrzymać nagły wypływ ropy. Niestety tak się nie zadziało. Ta siła erupcji była tak duża, że dociążenie tej płuczki nie wystarczyło. Na przeszkodzie stanęła również nieszczelność zamkniętych szczęk prewentera. To były jakby dwie przyczyny, które bezpośrednio wpłynęły na to wydarzenie, które zadziało się 40 lat temu.
Na takiej i takiej głębokości, proszę Państwa, różnica ciśnień, która z tego wyniknęła, było ponad 200 atmosfer. Taka różnica ciśnień spowodowała bardzo szybkie wypychanie tej lekkiej płuczki z otworu i te rzeczy, które się później działy. Już zamknięcie tego prewentera, po prostu ciśnienie już te uszczelki wypukało.
Nasi słuchacze wykazywali ogromne zainteresowanie. Dziesiątki listów otrzymywaliśmy, między innymi jak gasić. No jedna z tych popularnych metod, przykryć wielkim dzwonem, prawda? Tutaj podkopy zrobić. Wielu chętnych było, którzy przyjeżdżali i radzili.
Należałoby jeszcze zaznaczyć, że akcja ratownicza trwała 33 dni, w której brało udział około 1000 ratowników różnych specjalności. Szacunkowo ocenia się, że spaleniu uległy 30 tysięcy ton ropy naftowej i około 500 milionów metra sześciennego gazu ziemnego.
Wydobyto do cystern 6582 tony ropy naftowej i wywieziono do rafinerii w Trzebini. Teren, na którym oddziaływała ropa naftowa, to powierzchnia 27 hektarów.
Bazując na historii tego wydarzenia, mamy również swoje określone plany na przyszłość. Staramy się na terenie miasta Karlina pokazywać miejsca i przypominać to wydarzenie. Na razie udało nam się dwa takie elementy wprowadzić. Zbudowaliśmy i zrewitalizowaliśmy część centrum w ostatnich latach, gdzie umiejscowiliśmy tak zwaną tańczącą fontannę z dźwiękiem i ze światłem. Na obrzeżach tej fontanny stoją oczywiście strażacy z prądownicami. I jednym z widowisk, które tam jest pokazywane, jest erupcja ropy naftowej i gaszenie pożaru. Drugim takim elementem wykonanym też w ostatnim czasie jest ogromny mural na jednej ze ścian w Karlinie, który prezentuje dokładnie tą akcję ratowniczą. Przymierzamy się, mam nadzieję, że w niedługim czasie uda nam się zrealizować również wspólnie z partnerem prywatnym Muzeum Pożarnictwa, które też wymaga określonych nakładów i zaangażowania, ale takim docelowym naszym projektem, który będzie z jednej strony przypominał to wydarzenie, ale w tym miejscu będzie się działo o wiele więcej. Liczymy, że to miejsce, które nazywa się Centrum Nauki i Techniki Energia, przyciągnie rzesze turystów do naszego miasta. Liczymy na setki tysięcy odwiedzających w ciągu roku i mam nadzieję, że wspólnie i przy wsparciu przede wszystkim środków unijnych i partnerów prywatnych uda nam się to przedsięwzięcie zrealizować w ciągu najbliższych kilku lat. Już dzisiaj chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić do Karlina, zobaczyć to, co jest, a później, żebyście zobaczyli i muzeum, i nasze centrum. Proszę śledzić nasze strony internetowe. Będzie nam miło gościć Państwa u nas.